Stream. Siemano, siemano, z tej strony Szymix i w dzisiejsz, na dzisiejszym live'ie będziemy grali w taką grę Driving Zone Russia i jest ze mną mój kolega Kuba. Przywitaj się.
No i jak yy, ten. W ogóle mnie słychać? Jak, jak
Nie wiem, czy, nie wiem, czy słychać, ale dobra.
ten.
No to...
Yy, ogólnie to będzie odcinek na moim kanale, bo ja na razie, wiecie, yy, jak ktoś, to mój kanał się nazywa Kubę, nie, nie Kubek kropka p l, tylko Kuba przez dwa A.
O, już go widzę, jeździ.
I
Jeździ z świat.
no, ja na, ja na, jak będę u y, Szymiksa, to y, ten, to nagram, y, nagramy odcinek, o kurde, to nagramy odcinek mm, z tym. Nagramy odcinek, jak ja gram w Eurotrucka u Szymiksa na tym, na kierownicy, bo mam kierownicę, ale kompa nie mam, także <laughs> dupa. Ale no, ale no, no wiecie. A, jeszcze nagram odcinek, jak będę na kierownicy grał w podróbkę Eurotrucka, taką, ale taką dobrą podróbkę Eurotrucka u, u mojego ku-, u, u mojego kuzyna. Oczywiście jego imienia nie będę podawał, bo chcę, ten, chcę zachować prywatność. No i tyle. Ym, no.
No i my w dzisiejszym live'ie zrobimy wyścig sobie jakiś.
Tak, dzisiaj, znaczy to, y, Szymek, y, Szymek, to ja wezmę,
O, wiem jak oszukać światła czerwone. Patrz.
ja wezmę inne auto, ja też wezmę swojego waza i zrobimy, kogo was będzie lepszy.
Dobra, no to my czekamy.
Okej?
My czekamy na Kubka.
No, ja zaraz, zaraz dołączę.
Ja jadę na sam...
Słuchajcie.
Ja, Ku, Kuba, ja jadę na sam środek. Bo na samym środku my będziemy...
Okej. A, żeby tam się, żeby tam się spotkać i pojedziemy, yy, tego, tak? Okej. Okej. Dobra. Okej, już.
Dobra, już... Już jesteś, już jestem na środku.
Ty, a ty?
Dołączyłeś do złego czy do dobrego?
Nie, czekaj, czekaj, bo jeszcze nie dołączyłem. A dlaczego ty go se tak? Bo ja teraz, y, włączyłem na innym urządzeniu tego, tego live'a i dlaczego g-, ty se go zrobiłeś tak na tego, na takiego dragstera?
No bo żeby był silniejszy.
Na takiego dragstera.
Idź sobie idź Krzysiu.
Aha, dobra. No to ja ten.
Ale nie tutaj, okej.
Dobra, no to ja, do, ja już dołączyłem. O, widzę cię, widzę cię tam. Już jadę swoim wagiem.
Dobra, ja ciebie nie widzę. O, widzę już.
O, jestem, siema. Kurde, ale ja mam czerwony.
Ej, ale ty wziąłeś nie tego, co ja miałem. Miałeś wziąć tego, co ja.
Wiem, ale, ale podobnego wziąłem. Ja wziąłem podobnego.
Wziąłeś to samo auto.
Wiem, ale, ale podobnego. Dobra, to co, robimy ten wyścig? Kurde, no gdzie?
Dobra.
Dobra już. Yy...
To się...
Kurde, no. Dobra, ja jadę ten. To dawaj tam, dawaj w drugą stronę.
Kto, kto pierwszy dojedzie na drugą stronę mapy, ten wygrywa.
Nie, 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 nie. Dobra, ja jadę. Dawaj tam, dawaj w stronę. Ej, Szymek, ale ja widzę, że tam u ciebie to wygląda jak ten, jak Porszak.
No bo wziąłeś Porszaka.
Nie, ja wziąłem Waza. To jeszcze, to je, ty, to ty, Szymek, to ty, to ty weź wyjdź, weź wyjdź z tego i wejdź jeszcze raz, to wtedy ci się załaduje ten mój skin, okej?
Dobrze.
Geometry Pro napisał, siema.
Dobra, ja już wchodzę. No i tutaj wchodzę do tego roomu. O, u ciebie jest noc.
U mnie tak, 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 tak. O, jesteś.
Gdzie?
Ej, dobra, ej, Szymek, nie, dobra, nie ruszaj się, ja tam do ciebie pojadę. Nie ruszaj się.
Dobra, ja... Ja tu jestem na parkingu.
Na parkingu? Okej, dobra, to ja jadę.
A wiesz, że trzy osoby oglądają mojego streama?
No wiem, mi też pisze trzy osoby. Dobra, ja daję łapkę w górę. I napiszę na czacie.
Dużo... O, widzę cię, widzę cię. Widzę cię. Brain Fezzy. No jedź, już jest żółte. Już zielone.
A, dobra. <laughs> Ja ciebie słyszę, ale powiem ci, że na faktycznie na YouTubie, na live'ach jest straszne opóźnienie.
O, wziąłeś podobnego. No wiem. Dobra, trzy. A dobra, gdy będzie zielone światło, to ruszamy.
Okej. Czerwone jest.
Żółte. Zielone. Ej, ale bo ja wziąłem przedni napęd. Więc ty wygrywasz.
Ej, no to weź sobie napęd na cztery, Szymek.
Dobra, to ja wychodzę na chwilę.
Okej, znów wyjdź. A będzie, będzie Szymek ten? Yy, będzie zapis z live'a?
Będzie.
Okej, no to fajnie.
Dobra.
Tak, u mnie, u mnie nawet widać, że jak wjeżdżam w ścianę, to się kręcą wszystkie cztery koła.
Dobra, ja już jestem. Ja już jestem.
Okej. Jak jesteś, to spoko. Dobra, yy, no to gdzie ty jedziesz? Yy, to na środku się spotykamy, tak? Już wziąłeś sobie napęd na cztery, tak?
Tak. Nie, wziąłem napęd na, na tylne koła.
A dlaczego na tyle? Weź sobie na wszystkie, wtedy najlepiej jest.
A nie, to jest naj... to wtedy jest wolniejsze.
Aha.
Ja, ja już jestem.
Dobra. Okej, jestem. Good Brown trzydzieści dwa, a ja jak się nazywam?
Bras Infratry jeden dziewięć dwa dwa sześć. Dobra, to gdzie jedziemy na start?
A, no, aj, no, ja, nie, czekaj, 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 to się nie ruszaj, bo ja tu widzę. Tak, Bras Infratry jeden dziewięć dwa dwa sześć. Dobra, dobra, dobra. Yy, no to dawaj tego, to, to tam jedzie.
I ogólnie jeśli by ktoś chciał z nami zagrać, to piszcie w komentarzu, bo będzie zapis z live.
No pewnie tak, tak, tak. Piszcie, yy, znaczy nie, nie w komentarzu, tylko piszcie ten, na czacie. No i w komentarzu pod tym live'em, bo będzie zapis. Yy, tak Szymek mówił.
Dobra, już jest zielone, jadę.
Nie, dym, kurde.
No i tam nie da się, mój nie wjeżdża. No nie no, ja mam takiego draga, co mój nie wjeżdża przez to. To muszę na wsteczny.
Masz takiego draga, co ci nie wjeżdża. No nie wiem.
Dobra, na zielonym świetle.
Matko, ale ja współczuję, ale Szymek, ja współczuję tym widzom, co teraz oglądają, że mają takie opóźnienie. Dobra. Jak będzie zielone?
Dobra, już.
Zielone! Jak ty jedziesz?
O nie, on ma szybsze. No co mnie spychasz?
Co ty robisz? No, ty, no co ty robisz?
Co ty we mnie wjecha... Co ty we mnie wjechałeś? Dobra, ja chyba kończę zaraz live'a, bo ja jestem głodny.
A, dobra, ja zaraz mam ten. Ja zaraz mam zajęcia. Yy, dobra, Szymek, robimy live'a po moich zajęciach kolejnego, okej? Z widzami. Jak ktoś chce, oczywiście widzowie, jak chcecie, piszcie w komentarzach yy, na czacie pod live'em, żeby ten, żebyście dołączajcie oczywiście na Europie, na y, tego, tam gdzie będzie dwóch gościów.
Czy wam się pod...
Dwu...
No ale w niektórych też może być dwóch gościów.
No to jak do, i każdy niech dołączy do którego chce, oczywiście ten.
Okej.
A ja już nie przedłużając, kończę streama.
Okay.
I nie zapomnijcie o subskrypcji dla, o subika dla mnie i dla kubka kropka p l.
Dobra. Oczywiście, subika zostawcie, subika zostawcie, no dobra, siema.
No, siema, pa.
Siema, u mnie też zostawcie ten subika, oczywiście kanał Kuba przez dwa A.
No i kończymy.
Ten.
O, jakiś Geometry Pro.
Dobra, a Szymek, a ty możesz u mnie, a ty u mnie, sub, a ty m- możesz mnie subskrybować z dzwoneczkiem?
Mogę. Dobra, ja już kończę, bo mija dziesięć minut. Koniec.
Dobra, to jedź, to idź zjedz i ja ci na